Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Na górze róże, na dole muminki, twój stary wygląda jak tynki łynki. Kiedy twój pies usłyszy odkurzacz trzy bloki dalej. Kiedy ktoś mówi, że koty są lepsze od psów. Zabrałem swojego psa pierwszy raz do sklepu, zobaczcie, jak się cieszy. Ja co tam masz w pysku? Mój pies. Ja tylko gotuję, sprzątam, a ty człowiek też, mógłbyś coś pomóc w domu, a nie tylko na kanapie piwo i mecze oglądasz. Ja wychodzę na pięć minut, mój pies, dla mnie było to pięć godzin. Mały pies przypominający szczura zaczepia psa trzy razy większego od siebie, duży pies, rzucasz mi wyzwanie? Żona twierdzi, że prowadzi lepiej ode mnie, więc postanowiłem, że pies to oceni. Ja, widząc mojego psa, mój pies, widząc mnie. Moja mama, kiedy w końcu będziesz mieć dzieci? Chcę bawić wnuki. Ja? Ja ej, co ty tam żujesz? Mój pies. Gdy kupisz psa od podlaskiego rolnika. Pies przed i po adopcji. Kot przed i po adopcji. Kiedy widzisz, że już jest godzina ósma trzydzieści, a twój pan dalej nie wstał z łóżka. Ja jedzący ten sam obiad drugi dzień z rzędu, mój pies jedzący ten sam obiad ósmy rok z rzędu. Pies w psie. Nagi pies meksykański. Kiedy jesteś Włochem i nie masz psa, ale bardzo chciałeś wyjść. Nie, nie zejdę. Pół bloku już mnie dzisiaj pożyczało na spacer. Mój pies zaproponował, że to on dzisiaj zatankuje samochód. Pies szczeka, ja odszczekuję, pies zastanawia się, jak mogłem zrobić szesnaście błędów w jednym słowie. Kiedy twój pies zje książkę o filozofii. Ten pies mieszka lepiej ode mnie. Odpoczywam sobie po wygraniu kłótni z żoną. Wyjazd na misję, powrót z misji. Wyszłam z pokoju na kilka minut i jak wróciłam, zastałam taki widok. Mój chłopak dziś nie poszedł do pracy, bo nasz pies kaszlał. Zabraliśmy go do weterynarza i zapłaciliśmy dwie stówy, aby się dowiedzieć, że udawał. Nie bójcie się, nasz pies nie gryzie, ich pies.
Stary nie chce psa, rodzina i tak bierze psa, stary i pies po tygodniu. Ja, mówiący ludziom, że mój pies nie jest zazwyczaj tak przyjaźnie nastawiony do innych, żeby zrobić im przyjemność. Bohaterski pitbull wbiegł do płonącego domu, by ugryźć jeszcze jedno dziecko. Kolega zapytał, czy może przyjechać z psem. Mówił, że pies jest grzeczny i umie sam zająć się sobą. Nie kłamał. Ja jak mam mu podać tabletkę? Lekarz włóż mu ją do jedzenia, ja ok, pies. Kiedy właściciel husky mówi mi, że jego piesio jest podobny do wilka, widzę to właśnie tak. Mój pies, kiedy w rozmowie z kimś powiedziałem słowo spacer. Ja po ciężkim dniu w pracy idę spać, pies sąsiadów, test raz dwa, raz dwa. Ojcze, mogę psa? Nie, ojciec i pies po dwóch tygodniach, ojcze, mogę pobawić się z moim psem? Nie. Pies macha łapą przez sen, ludzie pewnie gdzieś biegnie we śnie, pies w tym czasie. Mój pies, kiedy przelatuje jakiś ptak, nie będzie mi tu po moim niebie latał. Kup sobie psa, mówili, będzie cię bronił, mówili. Mój pies myśli, że musi poczekać w kolejce, żeby dostać swój przysmak. Ja tłumaczący mojemu psu, dlaczego nie dostanie już przekąsek, mój pies. Mój pies za każdym razem, kiedy wracam do domu. Ja kupuję psa, żeby bronił domu, pies. Mój pies wrócił z nowym ziomkiem. Ten pies stoi, siedzi i leży w tym samym czasie. Ktoś się włamuje do domu sąsiada, przebrany za sąsiada. Mój pies jest strasznie wścibski. Rozmawiałam z mamą na zewnątrz i od razu się wyłonił z okna. Pies obronny interweniuje podczas ustawionego próbnego napadu na sklep. Mój pies trafił pod nożyce fryzjerki i teraz wygląda tak, jakby wygrał walkę z nałogiem. Jeszcze żaden pies nie wystraszył mnie tak bardzo jak ten. Mina mojego psa, kiedy wracam do domu, bo czegoś zapomniałem. Ojciec nie chce psa, rodzina, i tak bierze psa, ojciec i pies. Za tobą jest pies i jak on wygląda? To pies Snoop Dogga. Pies trojański.
Objawił ci się tęczonosy pies. Jeśli go widzisz, to wiedz, że przynosi ci on serotoninę, czyli szczęście. Pies moich sąsiadów zwraca na siebie uwagę. Mina, którą zawsze robi mój pies przed wystraszeniem kóz. Posiadanie psa pomaga nam się odstresować oraz wymusić na nas większą aktywność fizyczną. Tymczasem ja i mój pies. Kiedy właściciel mieszkania nie zgadza się na psa. Nikt, chiński boss mafii w amerykańskim filmie. Niczego nie żałuje. Pies za płotem, kiedy bramka jest zamknięta, kiedy bramka się otworzy, Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Mój pies, kiedy z nim po prostu rozmawiam, mój pies, kiedy mówię, co masz w zębach? Otwórz pysk. Tabliczka na płocie, uwaga, zły pies, zły pies. Inni właściciele, nie pozwalam psu wchodzić na kanapę, mój pies. Błotny pies. Ja kładę się spać, pies sąsiada, czas na wieczorną audycję szczekania. Chyba pies introwertyka. Pies terapeutyczny u mojego dentysty, rany, o czym on musi wiedzieć. Dlaczego pies jest w McDrive'ie? Bo nie ma prawa jazdy, Taylor. Kupiłam psa obronnego, mąż śmieje się już trzeci dzień. Każdy człowiek myśli, że ma najlepszego psa na świecie i żaden z tych ludzi się nie myli. Zamiana ról. Pies wsparcia emocjonalnego po wysłuchaniu moich problemów. Może ugryzę, może nie ugryzę. Czy chcesz podjąć to ryzyko? Jak się wabi twój pies? Jerry, czemu Jerry? Pies podchodzi do ciebie, na ulicy, na lotnisku. Może i piesek z niego dobry, ale kierowca fatalny. Pies w życiu tego nie powącham, niech sobie dalej pozostanie zaginiony. Dlaczego mój pies to robi? Sprzedam psa myśliwskiego, oczywiście bez powodu. Ojciec nie chce psa, rodzina adoptuje psa, ojciec i pies po tygodniu. Podobno jaki właściciel, taki pies. Coś w tym jest.
Kiedy twój dobry ziomek pies odbiera paczkę od kuriera, bo właśnie poszedłeś do toalety. Psychiatra powinien pan popracować z psem terapeutycznym, ja wyjawiam moje problemy psu terapeutycznemu, mój pies terapeutyczny. Moja babcia stwierdziła, że mój pies jest podobny do gangstera i wyszydełkowała mu cygaro. Daj znać w komentarzu, czy dotrwałeś do końca.